Şey ama görüntü çok güzel oldu yani. Tam farklı bir hava verdi. Başka aşçı gibi yaptı. Halı gelecek. Biz halı geldi diye şey yaptık. Abi sıcakta
Dla nas jest to pierwsze spotkanie w tym sezonie po okresie przygotowawczym i od razu niezwykle istotne, bo to będzie mecz, który dla Legii będzie w kontekście całego sezonu bardzo ważnym wydarzeniem. Obserwowaliśmy drużynę z Gaziantep w ostatnim meczu rewanżowym z Mińskiem. Wiemy, że jest to drużyna, która jest szczególnie groźną na własnym boisku. Na pewno będzie drużyną, która jutro będzie starała się nas zdominować, będzie starała się od początku narzucić swoje warunki gry, bo zazwyczaj tak robią tutaj u siebie. Natomiast no, my będziemy starali się przeciwstawić tym atakom, będziemy starali się również jak najczęściej zagrażać bramce tureckiej, bo nie ukrywam, że dla nas celem jest wywieźć stąd taki rezultat, w którym w Warszawie goście nie będą mogli bronić w wyniku z tego meczu, a będą musieli atakować, czyli taki wynik, który by nas bardzo satysfakcjonował, to co najmniej bramkowy remis. Tak jak powiedziałem, na pewno ten stadion tutaj to jest duży atut gospodarzy. Tak jak wiem, w poprzednim sezonie drużyna Gaziantepu to przede wszystkim ta wysoka pozycja, to przede wszystkim świetna gra na własnym boisku, tu przed własną publicznością, dlatego chcemy od początku być bardzo skoncentrowani, chcemy od początku kontrolować przebieg wydarzeń na boisku, nie pozwalać na zbyt wiele przeciwnikowi na to, żeby w pełni wykorzystał swój bardzo duży potencjał ofensywny i tak jak powiedziałem, jak najczęściej, żebyśmy stwarzali zagrożenie pod turecką bramką. Myślę, że podobnie bym oceniał te szanse. Może z lekkim mimo wszystko wskazaniem na drużynę turecką ze względu na Te dwa mecze, które już są za nimi z Białorusinami, to jednak jest przewaga, bo my jesteśmy drużyną, która dopiero wchodzi w sezon, natomiast Gaziantep jest drużyną, która ma za sobą już dwa mecze ostatka, a po takiej dwumiesięcznej przerwie to jednak jest dosyć istotne. Dosyć istotne, dlatego jeszcze raz podkreślam wagę jutrzejszego meczu. To będzie bardzo ważne, żebyśmy jutro od razu potrafili zagrać dobry mecz, bo jak obserwowaliśmy mecz Gaziantepu w Mińsku i rewanż tutaj, to były dwie różne drużyny. Wyraźnie Gaziantep zagrał lepszy mecz, ten drugi u siebie, natomiast tam w Mińsku no, wcale mógł nawet przegrać ten mecz. Zdecydowanie, jeżeli chodzi o grę ofensywną, to jest taka główna siła tej drużyny. Dobrze rozgrywają atak pozycyjny, ale są piekielnie groźni też w kontrze. Przykładem trzecia bramka, jaką zdobyli właśnie w rewanżu z Mińskiem. Ta siła ofensywna przede wszystkim oparta jest na kilku ciekawych zawodnikach bardzo dobrze wyszkolonych technicznie, jak Adi Molcan, jak Wagner. Także to jest przede wszystkim taka siła tej drużyny. Ismael Sosa z prawej strony. Także to jest przede wszystkim te atuty ofensywne. To jest to, co myślę, że jest główną siłą tej drużyny. Ivica wczoraj trenował po raz pierwszy po jakiejś dłuższej przerwie z nami. Nie zgłaszał żadnych problemów, także jeżeli dzisiaj po treningu będzie wszystko ok, będzie zawodnikiem, który znajdzie się w meczowej osiemnastce.
Jaką Legię jutro zobaczymy? Defensywną, ultradefensywną czy defensywną?
Skuteczną, w sensie takim, żeby osiągnąć dobry wynik. To jest najważniejsze, żebyśmy dobrze zrealizowali nasz plan taktyczny, bo jestem przekonany i wierzę, że potrafimy to skutecznie przeciwstawić się drużynie tureckiej i przy maksymalnej dyscyplinie taktycznej myślę, że stworzymy do kilku sytuacji bramkowych. Ważne, żeby nas nie zawiodła skuteczność.
W czym trener upatruje siły swojej drużyny? Mówił trener o silnych punktach Gaziantepsporu, a Legia?
No, przede wszystkim w naszym kolektywie. Myślę, że to jest element, który wyraźnie poprawiliśmy, jeżeli chodzi o poprzedni sezon i gramy zdecydowanie lepiej jako drużyna i w defensywie, i jeżeli chodzi o rozgrywanie piłki w ofensywie. Dlatego myślę, że jutro będziemy potrafili w dużej mierze kontrolować przebieg wydarzeń na boisku. Mam nadzieję, że nic nieprzewidzianego się nie zdarzy. Mamy trochę obaw co do tych warunków tutaj atmosferycznych, bo tutaj zapowiadana jest jutro bardzo wysoka temperatura, wyższa niż ostatnio. No zobaczymy, dzisiaj będziemy trenowali, za chwilę zobaczymy, jaka jest różnica w tej temperaturze między Gaziantepem i Warszawą, ale myślę, że bez względu na te wszystkie okoliczności jutro będziemy bardzo mocno zdeterminowani. Ja czuję i widzę w drużynie taką ogromną chęć, ogromną taki żar, taką siłę, żeby jutro wyjść naprawdę bez cienia jakiegoś takiego, bez cienia jakiejś obawy, jakiejś takiej przesadnego respektu dla przeciwnika, że będziemy walczyli jak najlepszą piłkę.